Czy przyszłość może wpływać na przeszłość? W roku 1978 fizyk John Wheeler zaproponował eksperyment tak dziwny, że do dziś wywołuje dreszcze u naukowców. Chodzi o tak zwany eksperyment opóźnionego wyboru. Jego wynik sugeruje, że cząstka może zdecydować, jak się zachować, zanim pomiar w ogóle zostanie wykonany. Brzmi absurdalnie? To posłuchaj. Foton, cząstka światła, jest wysyłany przez układ. W połowie drogi decydujemy, czy chcemy mierzyć go jako falę, czy jako cząstkę. Ale gdy analizujemy dane, okazuje się, że foton wiedział wcześniej, co wybierzemy i dostosował swoje zachowanie jeszcze zanim dokonaliśmy pomiaru. Jakby przyszłość cofnęła się w czasie i wpłynęła na to, co działo się wcześniej. Niektórzy fizycy twierdzą, że czas w świecie kwantowym nie istnieje tak, jak go znamy. Albo że świadomość obserwatora ma wpływ na samą strukturę rzeczywistości. Czy to oznacza, że przyczyna i skutek mogą być odwrócone? Że wszechświat nie działa liniowo, tylko wszechczasowo? A jeśli tak, to czy przyszłość już się wydarzyła? Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i subskrybuj CosmoVision.